Na naszej stronie przy wielu produktach zobaczysz ten oto znak. Chcesz się wyróżnić. Chcesz mieć coś niepowtarzalnego, czego nikt nie ma. Dla ciebie, dla twoich bliskich. Bądź oryginalny, bądź niepowtarzalny wraz z nami. Może portfel. To zawsze elegancki prezent. Dobry pomysł. Ale takich jest wiele. Twój może być jedyny. I tylko od ciebie. Z nami dokonasz tego tu i teraz. Kliknij. Odwagi. Masz do wyboru przód portfela lub jego tył. Wybierzmy przód. Okienko zaznaczone i dalej. Co napisać? Własny tekst? Doskonale. Możesz też wybrać jedną z naszych propozycji i jeśli zechcesz, dodać coś od siebie. Portfel to pieniądze, więc zakładka o pieniądzach będzie w sam raz. Który tekst wybrać? Może ten. Tekst pojawił się na portfelu. Możesz go dowolnie przesuwać. Gdy klikniesz w tekst, stanie się aktywny. Możesz go ustawić do prawej strony, na powrót do lewej strony lub wyśrodkować. Możesz też zmienić krój czcionki. Może ta bardzo ładnie wychodzi na skórze grawerowanej. Teraz rozmiar czcionki. Wydaje się, że tak będzie dobrze. A teraz kliknij pod tekstem. Zwróć uwagę, pole z prawej strony stanie się puste. W nim będziesz mógł pisać i dodać swoją dedykację. Tu możesz pisać. I teraz dodaj zmień. Czekamy, aż tekst pojawi się na portfelu. Jest. Kliknij w tekst, stał się aktywny. Teraz trzeba zmniejszyć rozmiar czcionki. Przesuwasz go. Tekst jest cały czas aktywny. Teraz może do środka. Dobrze. Klikasz obok, znikła czerwona ramka i na koniec można ustawić oba teksty tam, gdzie by się chciało. Może tak będzie dobrze.
I to wszystko. Akceptuj projekt i dodaj do koszyka. Zobaczmy, jak wygląda Twój koszyk, a głównie jego zawartość. Kliknij w swój projekt. Oto on. Gdy zakończysz zakupy, na Twoim adresie internetowym pojawi się zdjęcie portfela wraz ze wszystkim, co napisałeś. To dowód dokonania zakupu. Tak będzie wyglądał zamówiony przez Ciebie portfel wraz z wygrawerowanym tekstem. Zapraszamy!